Jest z nami Daniel Woldejs, certyfikowany trener squasha w klubie ReShape Fitness w Zabrzu. I już od września w nowym sezonie fitness ruszamy z Akademią dla najmłodszych. Jakbyśmy mogli powiedzieć, co to będzie za przedsięwzięcie, komu dedykowane, no i kogo warto zaprosić tutaj.
Jest to akademia, która będzie się odbywać na kortach Reshape, na naszych czterech kortach, które tutaj znajdują się w klubie. Są to zajęcia o charakterystyce ogólnorozwojowej, czyli dla takiego dzieciaka jest to super rzecz, ponieważ oprócz nabywania umiejętności squashowych jest to pełna, pełna ogólnorozwojówka, więc myślę, że najlepsza rzecz, jaka może się w tych trudnych czasach dla, dla takich młodych, dla młodych ludzi, dla dzieciaków trafić.
Jak można właśnie zachęcić nie tyle co też młodych, ale rodziców, żeby, żeby ukierunkowali na te zajęcia swoje pociechy?
No przede wszystkim zdrowa rywalizacja, uczymy zdrowej rywalizacji, uczymy podnoszenia swoich umiejętności. Chcemy zachęcić. No squash ma teraz dość duży boom, jeżeli chodzi o, o Polskę, o świat. Będzie sportem na Olimpiadzie w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku. Wobec czego jest to dobra, dobra okazja, żeby tym sportem się zainteresować. Tak jak wspomniałem, najistotniejsze jest zdrowa rywalizacja, zdrowy tryb życia, czyli sport i ogólnorozwojowy charakter tego sportu.
Dobrze, to jeszcze na podsumowanie. Co, gdzie, kiedy, jak?
Od trzeciego września na kortach Reshape zapraszamy na Akademię Dzieci w wieku od pięciu do piętnastu lat.